Tego, że to jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek i ty.
Aschenbecher, jakby ktoś chciał. Dobra, robimy Explorer. A pod tym nie ma czegoś? To nie jest taka rozkładana?
Nie, ale to jest skrzynka po Coca-Coli.
Tam kurde skrzynka. Skrzynka od coli Podtrzymuje.
Coca-Coli czy Coca-Coli? Ja pierdolę.
Co się dzieje?
Morenka.
Morenka taka. Znaleźliśmy w ogóle łódkę.
No.
Tam w chaszczach jest jakaś.
Nie działa.
Tam w oddali.
Mhm. Nagrywaliście coś?
No. Nagrywamy.
Teraz jeszcze?
No, ale dobra, to nie muszę. Tam w ogóle jeszcze gdzieś są, tam jest w ogóle jeszcze gdzieś od tego auta drzwi. Nikt nie wie po co.
A na razie to nikogo nie przyprowadzajcie oprócz nas trzech.
Kurde, bo ile już o tym wie osób?
Nie wiem.
<laughs> Raz, dwa. No dobra, nie liczmy już Marcela, bo on już tu jest.
Ale na razie nikogo nie przyprowadzajcie oprócz nas.
Dobra.
A oni wiedzą gdzie. A no, w sumie już wiedzą, bo... A, gówno. Kurde. Po coś to pobierał?
Nie wiem.
Tak zajebiście. Najgorzej będzie, jak nas skuci ten znajdą tutaj.
No, to kurde, trzeba...
Potem te kurwy tutaj przyjdą.
Nie wiem,
W sensie kogo masz na myśli?
Ale...
O! Piłem.
Ja...
Niech te, Marcel, takie osoby typu Bartek, Pyrcik, nie wiem, Piotrek ewentualnie tutaj stąd. Ale jak tutaj będzie jakaś, to ja już, no, to już będzie zarażone.
Ale oprócz nas trzech to nikogo na razie nie przyprowadzajcie, bo to...
No, to nie ma w ogóle sensu, nie ma.
Gdybym was nie zobaczył, to by pojechał kur...
A no bo to jest dość, to jest w ogóle takie dość miejsce. Chociaż tam, tutaj przed tym wjazdem jest taki trochę tego piasku czy czegoś tam, to tak trochę odkrywa. Bo tego domu tak średnio widać, nie?
No.
Choćby tak się wydaje. 3 godziny już tu ponad siedzimy. 3 godziny, może dwie, nie wiem. Ale nam się tu nie nudzi. Nie.
Dodajemy sobie do mojej playlisty. Ile ma? 10 godzin 9 minut.
No już jest.
No, mu pisał, że o 13 będzie, nie?
Ale nagle spam na grupie.
Miłosz, wiesz, co zrobię?
No.
Złożę podanie do nerwowców.
A o co chodzi?
Żeby dołączyć.
Dołączyć? No spoko, no. Tylko nic, nic. Jak chcesz, to dobra, to tylko po prostu to jest klucz tego, żeby na odcinkach które występować. Bo koniec końców.
Ej, to teraz jak będziemy, jak ten, nagrywaliśmy kiedyś w sześciu, a teraz nagrywaliśmy w dwóch, to będziemy nagrywać w trzech, kurna.
<laughs> To były czasy. No, to będzie znów. Chociaż nic w sumie, nic nic nie będzie.
Prawdziwa reaktywacja.
Święta trójca.
Tak.
Trójca. W sumie kurde to było zmienne, bo raz to w ogóle ja odcinki sam nagrywałem, raz było, że nagrywałem z Karolem, raz to w ogóle bez Karola, a z Piercikiem, a kurde to było zamieszanie wielkie.
No.
Różnie były. Chociaż kurde.
Ale jakby tu zrobić więcej osób, to by szybciej poszło to sprzątanie tego.
No.
No ale ja mam taki plan, że...
Ale znowu mogę się założyć, że jakby tu był ten Piotrek kurda, to by siedział i no i nam gadał tak samo jak
No, to...
Ja mam plan, żeby też zrobić takie coś, że to niech ktoś zostanie tu też.
wtedy na tym.
Na przykład jeden fotel dać tutaj, do rogu. Drugi dać tu gdzieś. To przesunąć tam bardziej do rogu, tam bardziej się posprząta bardziej.
Bo tu jest syf jak, kurde.
Tu się posprząta bardziej. To się da tam. I to się zaniesie da tutaj gdzieś. Też się da.
Dałoby się tu jeszcze spróbować uszczelnić, na przykład, nie wiem, pianką montażową czy czymś.
Albo no.
No.
Chociaż kurde, z drugiej strony, kurde, to by było tyle roboty z tym.
I później jak ten fotel będzie stał, jak to auto będzie stało tutaj, to tyle fotel.
Jakie to?
No bo to jest auto wyrwane.
No przecież tu tapicerki są, nie?
W sumie.
Patrz,
No.
I te jeszcze się przesunie tutaj i będzie zajebiście.
raz, dwa, trzy. No to jest to już nie.
Ale też możemy któryś z tych mebli wyjebać, bo nie jest potrzebne wszystkie te dwa.
Albo nie, no może to tutaj się jakoś zmieści. Ja bym tutaj <coughs> całe te miejsce zagospodarował jakoś, bo kurde, <coughs> koniec końców tu dużo miejsca nie ma. Może, ale
Można tutaj też dać jakieś pachnidło, żeby nie... Tak.
ja tu za bardzo nic nie czuję.
No może nic nie jebie.
Nie wiem.
Tak to wchodziłem pierwszy raz.
Czuć się taką starą babcią.
Jakoś, ale chyba z tego stawu chyba tymi rybi.
<laughs> Jak u babci w domu to jest No ale ta woda w ogóle wali, ja wam Kurde, muszę cały czas tę dupę otrzepywać.
No bo tam te ryby chyba zdechły i teraz tam tak jebie. To w ogóle był taki pomost kiedyś.
Nie no, ej, usuwamy to. Ja pierdzielę.
Nie no, zostaw to.
No zostaw to, ktoś se nabije.
On kurwa w kroksach chodzi.
<laughs> Rzeczywiście.
No ty to se możesz wchodzić, ale ja kurde w żarciach jestem.
Ale kurwa to jakiś był nawet pomost.
Tu są takie... No.
A to pewnie tymi...
No widzisz, tam są te bele takie.
To pewnie tymi rybami się tam zdechł w środku.
No tak, no bo ta woda stoi, nic tu... Tam jest nawet strumyk, ale on stoi, tam nawet wody nie ma.
Ej, w ogóle patrzcie, tutaj. Były te łapki.
No, tam nie ma wody.
Te łapki były i tam miałem apartament, bo tutaj chyba ognisko kiedyś robili.
I tutaj można też skosić jakąś kosą czy coś.
No.
To wszystko.
Tam też łapka była. Tam. Więc tutaj chyba robili jakieś te po prostu ognisko.
No tutaj mogło być.
W sumie możemy tutaj też zrobić sobie kiedyś ognisko.
Tak, dlatego tutaj bagażnik na przykład.
No tylko...
Ale wykorzystać wakacje trzeba.
Kto jest tego właścicielem tak z drugiej strony?
Nie wiem, teraz my.
Teraz my. O kurde. Ja pierdzie... Jak to się łamie. Te drewno to ino na opał, nic. Nic więcej. Nie musimy drewna. Jaki kawałek.
Jaka kura zajebista.
Coś mnie urął.
O! Jakiś tam było.
Nawet nie musimy, kurde, na opał mieć nic, bo tu jest masa.
No.
To jest dopiero interes.
Jak patrząc na to, to szybko
No tak, no ale to na kilka ognisk będzie, no, na kilka.
A to też można jakoś wykorzystać.
Ej!
Spać.
Tutaj to wszystko wykosić i zrobić tutaj tę nockę w namiotach.
To się przeważa jakby co. Ty. I ty. A nie, to są opony, myślałem, że to...
To ognisko w sumie, żeby się nie rozprzestrzeniało.
Kurde, lepiej w tym nie chodzić, bo to jest tak głośno.
Jadę na obiad.
Jedziesz?
No.
No to...
No.
Ty, Miłosz, też jedziesz teraz?
Ja chyba też pojadę, bo ja już tutaj jestem trochę. I w ogóle jeszcze przed tym byliśmy.
To na chuja to przyjechałem?
No nie no, zobaczyć, no przecież taka długa droga. To jeszcze tutaj przyjedziemy kiedy, nie wiem, czy jutro, czy kiedy. Ale... W sensie nie wiem, czy tu zostać, bo w sumie nie wiem, co tu jeszcze mam tak na dobrą sprawę robić. Nie wiem, a ty jeszcze tutaj chcesz zostać?
No mogę zostać, no jakby zostać. To
No właśnie, nie wiem, jak z nim. Czy on zostanie, czy... Ej, ty jedziesz?
No, za chwilę przyjadę.
Chyba że tak, no. No to w sumie okej. Bo jeszcze, kurde, Jeszcze do iść, bo mnie zaprosił, kurde, po pół miesiącu.
Możemy zostać dłużej.
Za chwilę przyjadę.
On wyszedł kiedyś z domu? W te wakacje?
Kiedy on pojechał do tej galerii?
Wczoraj chyba jechał.
Wow, on wyszedł z domu?
Chociaż kurde, wy mówicie, że on wyszedł z domu, ale czy ja też wychodzę jakoś często?
Ja to za chwilę wrócę.
No dobra, za chwilę, za pół godziny, no dobra, niech będzie.
Za 15 minut minimum.
A przecież ty masz tak dom blisko, ja pierdzielę, jak ja jestem cofnięty.
A ja już... Znaleźć na Olszynach.
No, to jest konieczne.
Jakby znaleźć tutaj gdzieś tego, gdzieś ogień, może zrobić ten zapach peta.
<laughs> Nie rób tego. A czekaj, pokaż mi go. Ja wiem, że on jest brudny cały, ale...
Nie zjarałbym go.
Jest jeszcze tytoń.
Bałbym się go zjarać.
No, ja też.
Jest coś.
Żeby nie było, Pyrcik w bazie palił peta jakiegoś dnia. <laughs> Nie wiem, czy pamiętasz, jak w bazie, kurde, było, że...
Nie byłem nigdy w bazie.
Jak nie byłeś? Byliśmy.
Byłem raz.
Ale słyszałeś o tym, że się rozgadał, że ja tam piłem wódkę? Bo patrz, bo tam zaraz przy wejściu, przy tak jakby tylnych drzwiach, nie? Była taka półka. Powiedzmy, że tu jest wejście i tu jest taka półka. I w tej półce były jakieś tam resztki jakiejś tam soplicy, bo tam kiedyś, no, to tam chyba pili. I kurde, ja se udawałem, że se piję i drugie, tam były dwie buteleczki, w jednej nic nie było. I chyba, kurde, nie widział, że tam nic nie ma i on pomyślał, że ja tam normalnie wypiłem i on, kurde, powiedział to. No i Nie, kurde, co?
I był problem.
No był problem. Normalnie tam potem mi wielkie przesłuchanie prawie że robili. No i...
Widziałem cię przedwczoraj na rolkach.
No, bo jechałem. A to, no, aha, bo wtedy był jakiś mecz w sumie.
Nie.
Tam na...
Siedziałem na placu zabaw, na
No. Właśnie ktoś siedział, kto tam siedział?
Ja, Magda i Zuzia.
Zuzia, dobra.
Zuzia.
<laughs> Niech będzie.
Zuzia.
Bo właśnie ja też kogoś widziałem.
Nie, to nie jest gówno.
Ja tam też kogoś widziałem, ale nie wiedziałem kto. Co jeszcze? Nie wiem, co za bardzo.
To jest podpaska chyba. Albo opakowanie po podpasce.
<laughs> Nie, ani mi nie strasz. Skąd ty, kurde, takie coś wiesz, że to może być do podpaski?
Widziałem w łazience podpaskę.
A, no to no w sumie dobra. Ja kurde nawet nie wiem, jak takie coś może wyglądać. Serio, ja się tym...
To jest nawet do tego, do akumulatora.
No, powiem ci, ja bym to nawet już dziś mógł ustawić, bo... Kurde, dupa brudno. Bo to jest ogól... Aha, nie, jaka mucha chyba, dobra, nieważne, bo myślałem, że coś tu chodzi.
No bo chodzi coś tam.
Pajęczyny to tutaj są, trzeba je wszystko... W ogóle patrz, tu jest nitro. Czekaj. <laughs> To podlejemy. O kurde. Ja pierdzielę, to same trapy są.
Dobry dzień.
Tu chyba w ogóle był... Tu chyba w ogóle jakieś...
Kiełbaski.
Do huśtawki było? Nie wiem.
Nie, to wygląda jak siatka do...
Albo ty, no, w sumie. No, pewnie tak, no. Jeśli ty wiesz lepiej.
Nie wiem, czy wiem lepiej, no.
No ale, no co to mogło być? Jeszcze taka siatka, no pewnie to.
Na kartofle.
Tam dalej jest ten strumyk, w którym nie ma wody, bo to by się zgadzało, bo ta woda w ogóle stoi. Patrz, jaka ona jest brudna.
No, widzę.
Ona jest brudna w cholerę.
Ale tam się obniżył ten poziom wody.
No, no, a patrz, to tutaj szczególnie widać. Widzisz?
No.
Tu jest ten piach. Aż kurde, jak ja tam schodziłem, bo ja tutaj zeszłem, to ja się bałem, że czy kurde to się nie zarwie, czy to się nie... Wiesz co, bo to mogło być całe wodą nasiąknięte tak swoją drogą. Och, co jeszcze? Nie wiem. W ogóle... Kurde, ketchup. Może nie pełny, ale jest.
A tu jest nawet żądło od tej, od osy chyba.
Pokaż.
Odwyk, odwłok. Tupa.
Ty no, faktycznie. To się nie żądło, tylko no, ten odwłok, jak to tam się nazywa.
Odwłok.
Co tu się działo, że tu nawet osy poprzecinane były? Nigdy nie wiem. Kurde, która jest godzina? Już wpół do... O Boże. Jak ten czas zapier... To ja tu już siedzę... Nie no dobra, może 3 godziny tu nie byliśmy, bo ja w ogóle wstałem o 20 po 12, żeby nie było.
Ja wstałem o 9.
No ale to wcześnie, to jak na wakacje to jest wcześnie. I kurde... I tak naprawdę za pół godziny się zebrałem i już tutaj jechałem, bo na początku z Karolem, gdzie byłem, to byliśmy tam, bo myśmy szukali miejsca na bazę.
I znaleźliście.
No znaleźliśmy w końcu tutaj, bo myśmy na początku to miejsce ominęli. On mi powiedział o tym miejscu. Pojechaliśmy tam na młynek. Gdzieś tam chyba zajechaliśmy na Pańską, tak naprawdę kółko zrobiliśmy, aż w końcu tutaj przyjechaliśmy.
Ja właśnie jechałem Pańską.
No bo tutaj krócej jest, no.
Żebym ja powiedział mi, że mam przejechać niezauważenie. Jechać sobie pańską.
Czemu niezauważenie?
No żeby nikt mnie nie zauważył, żeby nie przyprowadzić tu kogoś.
Aha. No No w sumie.
Żeby mnie nie śledzili. Śledził mnie jakiś dziadek na tym, na motorku. Znaczy nie na motorku, tylko na traktorku.
O kurde, no jechał tu ktoś. W sensie to już dość dawno, ale tu prawie wjeżdżał jakiś kurde traktor, nie wiem.
Ale tu była jakaś ciężarówka czy coś?
No, tam jest takie, może nawet nie, że z kół wyrobione, ale tam są jakieś takie, taka trawa jest jakby wyrobiona, wiesz, jak stoją koła, nie? To jest taka sprasowana, no to tam jest w pewnym miejscu, tam nie widać tego, czekaj, gdzie to jest? To jest tutaj, no tutaj po prostu widzisz, jest takie trochę sprasowane ta trawa. Tam dalej w ogóle są krzesełka, wszystko w ogóle, ła. Tam ja miałem pomysł, żeby je przenieść do tego domku, ale on powiedział, żeby je tutaj zostawić w sumie. Opony to kurde, tutaj jest, nie wiem, po co one tu są, ale są.
Można je spalić.
No.
Albo...
<laughs> Kurde, zanieczyszczanie wielkie.
Nie no.
Kurde, wszystko mi do klapków wpada.
Nie zanieczyszczamy powietrze, ziemia, hashtag sprzątaj po sobie.
To by takie opary wydzielało, że... A co to jest tutaj?
Nie wiem.
No, czekaj. Co to?
Mam plan, bardzo dobry plan.
Śmieci tu są.
Wiesz jaki?
No.
Widzisz te szpary?
No, no to co?
Pianką montażową to przejechać wszystko.
Kurde, ale wiesz co, z drugiej strony, czy na dole jest sens? Patrz, jakie tu chaszcze są, one będą zatrzymywały to powietrze. Ja bym tylko na górze to oblepił, tak gdzieś do tego.
No tak, ale żeby nie leciało.
Bo może z tej strony już jest trochę ich mniej, ale... Albo z tej strony można by to w sumie obłożyć, bo tutaj w sumie też przykrywa te też te siedzenie.
No bo styropianem to wszystko zrobić.
No, to by... To, ale to tylko na górze, nie? Na dole to jeszcze też zależy, ile tu tych chaszczy jest, no bo w tym przypadku jest ich, no w sumie... Tu jest dość sporo, tam w sumie nie widzę.
Można wziąć od Pyrcika ten. Pyrcik ma tam kosę jakąś, to tutaj porobić, pożyczyć. Ja, bo on tu niech przyjdzie.
To jest dobry pomysł.
On ma dwie kosy, nie? On ma karambita chyba. To karambit by był dobry jako kosa taka do cięcia traw.
Tylko to jest niebezpieczne trochę.
Dobra, tam walić. A On ma bajoneta?
To by jeden musiał robić.
Bagnet?
Bagnet ma, ma.
To tutaj te drzewa można ściąć.
A jeszcze router swoim balisongiem, kurde, motylkowym.
Nie no, motylkiem tu za dużo nie zrobisz.
<laughs> No nie, no, że to jest nóż do przede wszystkim dekoracji, a drugie to do trików.
No. Najlepsze są te grzebienie z motylkiem. Znaczy takie niby motylek, ale grzebień taki ma zamiast ostrza.
Grzebień.
No.
No, to widziałem to. Ja się nie znam na nożach w ogóle. Ja pamiętam, kiedyś na Militari oglądałem to. Kurde, wyobraź sobie, że na Militari jest zakładka noże CSGO. To jest po prostu... Sprawdź se, to istnieje, w sensie tam były jakieś update'y, więc to trochę się tam inaczej szuka, ale... Kurde, niemożliwe.
Bo ja kiedyś się też ASG interesowałem, to przy okazji te oglądałem.
10 sekund do oficjalnej premiery.
Czego?
Tej piosenki od Maty. Już ją przesłuchaliśmy wcześniej.
Aha, to to czekaj, to sprawdzę. Chociaż kurde, coś z netem mam, więc na chwilę.
I zaczęło się.